Ogromne pożary w Warszawie i Siemianowicach Śląskich, szczątki dzieci odnalezione w pogorzelisku w Woli Szczucińskiej i nietypowy pomysł na powrót do domu. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury, zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony, witam was w kolejnym przeglądzie tygodnia i zaczynamy dwoma pożarami, które wydarzyły się w ostatnim czasie i o których było mega głośno, bo pisał o nich nawet RCB, który ostrzegał ludzi przed tym, żeby nie wychodzić z domu, żeby zamykać okna, drzwi w domu, w mieszkaniu, bo ja też nawet dostałem taki alert, jak się obudziłem, patrzę, mówię w ogóle what the fuck, o co chodzi i wtedy przeczytałem, że jest ten pożar w Siemianowicach Śląskich, a potem był ten duży pożar w Warszawie, który się wydarzył właściwie dzisiaj. I jak możemy przeczytać, Warszawa, pożar w centrum handlowym Marywilska 44, rozesłano alerty RCB. Płonie centrum handlowe przy ulicy Marywilskiej 44 w Warszawie. Na miejscu działa kilkadziesiąt zastępów strażaków. Z nad obiektu unosi się gęsty dym. Strażacy zaapelowali do mieszkańców, aby nie otwierali okien. Rozesłano także alerty RCB. Z reguły po 11 minutach nie jest taka wielka powierzchnia objęta pożarem, oznajmił komendant główny PSP. Stwierdził, że sytuacja jest bardzo dziwna. Z reguły po 11 minutach nie jest taka wielka powierzchnia objęta pożarem?
Co?
Co to za składnia w ogóle?
O, jaki ty kurwa mądry jesteś.
W niedzielę doszło do pożaru centrum handlowego Marywilska 44, które znajduje się na Białołęce w Warszawie. Ogień rozprzestrzenił się na prawie cały kompleks, a strażacy wciąż pracują na miejscu. W mediach społecznościowych udostępniono zdjęcia pokazujące ogromny czarny dym unoszący się nad halą. Widać go z kilkudziesięciu kilometrów. Przy ulicy Marywilskiej w Warszawie mamy pożar hali, w tym momencie około 80% hali jest objęte ogniem, powiedział młodszy kapitan inżynier Katarzyna Urbanowska z KWPSP w Warszawie około godziny 6 podczas rozmowy z Polsat News. Strażacy otrzymali zgłoszenie o pożarze przed godziną 4 rano. W hali znajdowały się głównie sklepy z tekstyliami. Na miejscu działają strażacy, mamy już 44 wozy pożarnicze, około 200 strażaków. Mamy również grupę chemiczną, która bada jakość powietrza w okolicy, dodała. Jak stwierdziła, na razie nie ma informacji, aby jakieś parametry zostały przekroczone. Tutaj jest napisane, że około 80% hali jest objęte ogniem. Nie, jak wracałem z uczelni dzisiaj, czyli około godziny 16:30, no to już cała hala była doszczętnie spalona z tego, co mówiła chyba nawet ta sama pani, co tutaj jest wymieniona. I mówiła, że tam po prostu jest jakiś dramat ludzki. Tam nikt nie zginął podobno z tego co słyszałem. Natomiast chodzi tutaj o dramat taki ekonomiczny, bo tam ludzie po prostu stracili dorobek całego życia, bo wiecie, hala targowa czy tam hala jakaś handlowa to jest jedna sprawa, ale druga sprawa jest taka, że ci ludzie tam przetrzymują po prostu ten cały towar, czyli to jest też hala magazynowa jednocześnie. Powiem wam więcej, tam ci ludzie nawet mieszkają, ci wszyscy ludzie tam ze wschodu, z jakiegoś dalekiego wschodu, którzy przyjeżdżają gdzieś do Polski, z jakiegoś Wietnamu i tak dalej, żeby powiedzmy za lepszym życiem, żeby przyjechać do Unii Europejskiej, żeby tutaj u nas sprzedawać jakieś swoje towary.
No to oni tam po prostu śpią, zakopani w tych wszystkich rzeczach, więc sobie wyobraźcie, co by się stało. Zresztą nie wiadomo, co będzie tak naprawdę, jak ugaszą tą halę, bo to, że oni teraz mówią, że nie ma żadnych ofiar, to jest jedno, ale druga sprawa jest taka, że jak już to wszystko dogaszą i na pewno będą przeszukiwać tą halę, no to nie wiem, czy ta cała sytuacja będzie miała takie szczęśliwe zakończenie, jakie jest teraz kreowane w mediach, czy na ile teraz to jest sprzedawane w mediach, no właściwie no tyle media wiedzą, co i my wiemy pewnie na ten moment. Miejmy nadzieję, że ten bilans zerowy się nie zmieni, natomiast no dalej jest to wielka katastrofa ekonomiczna dla tych rodzin. Ale faktycznie pożary w takich miejscach, pomimo tego, co się dzieje, to może inaczej, pożary w takich miejscach to nie jest jakaś rzadkość, natomiast pożary tak rozległe i pożary, których jest tak ciężko ugasić i które tak naprawdę palą, zżerają ogniem całe to miejsce dosłownie doszczętnie, że nie zostaje nic, nawet część towaru nie jest uratowana, są rzadkością, a nie wiem, czy wiecie, no w Polsce to stanowi bardzo, bardzo poważne przestępstwo i jest to jedno z przestępstw, gdzie jeżeli popełnicie takie przestępstwo i będziecie uciekać, to policjant może do was strzelać, żeby was ująć w celu waszego zatrzymania, jeżeli popełniliście takie przestępstwo, a jest to przestępstwo z artykułu 163, czyli sprowadzenie zdarzenia powszechnie niebezpiecznego i nie ma takiego osobnego, kiedyś był taki artykuł w kodeksie karnym jak podpalenie, natomiast teraz już nie ma takiego osobnego artykułu jak podpalenie. Jest po prostu napisane tak. Kto sprowadza zdarzenie, które zagraża życiu lub zdrowiu wielu osób albo mieniu w wielkich rozmiarach, mające postać pożaru, zawalenia się budowli, zalewu albo obsunięcia się ziemi, skał lub śniegu, eksplozji materiałów wybuchowych lub łatwopalnych albo innego gwałtownego wyzwolenia energii, rozprzestrzeniania się substancji trujących, duszących lub parzących, gwałtownego wyzwolenia energii jądrowej lub wyzwolenia promieniowania jonizującego, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat 10, jeżeli sprawca działa nieumyślnie, od 3 miesięcy do lat 5. Więc tutaj kluczowe jest to, żeby doprowadzić do zdarzenia, które może zagrażać życiu lub zdrowiu wielu osób. Więc nie każde podpalenie jest takim podpaleniem, o którym ja mówię, gdzie ten policjant może faktycznie do was oddawać jakieś strzały, jak was goni. Nie każde podpalenie będzie podpadało pod ten artykuł 163 kodeksu karnego. Jeżeli jakiś, powiedzmy, miejscowy żulik podpali sobie śmietnik, bo to były podpalenia, na które ja najczęściej jeździłem jako policjant ogniwa patrolowo-interwencyjnego czy policjant Wydziału Kryminalnego, no to nie jest jeszcze artykuł 163 kodeksu karnego. No chyba że w jakichś, nie wiem, szczególnych sytuacjach, że tam stała jakaś cysterna z czymś, no ale takie rzeczy się raczej nie zdarzają na zwykłych blokowiskach, ale takie zwykłe podpalenie śmietników przez jakichś łebków czy przez jakiegoś żulika nie jest przestępstwem z tego artykułu. To będzie najprawdopodobniej przestępstwo po prostu z artykułu 288 kodeksu karnego, czyli po prostu niszczenie mienia, albo wykroczenie z artykułu 124 kodeksu wykroczeń, czyli też niszczenie mienia, ale na kwotę poniżej 800 zł, chociaż te wiaty takie na śmieci, no to rzadko która nie przekracza kwoty 800 zł. Nie znam takiego zdarzenia, żeby nie przekraczała, także najczęściej to jest przestępstwo. No mimo wszystko jest to wielka tragedia i miejmy nadzieję, że ten bilans zero ofiar się nie zmieni. Ja w międzyczasie zapraszam na kanał Szoterski, który objąłem Swoim patronatem, który szotuje moje filmy z Twitcha. Myślę, że możecie tam <laughs> zobaczyć parę bekowych momentów z moich streamów. Na Twitcha oczywiście też was zapraszam, więc wbijajcie na Bagieta Live, link w przypiętym komentarzu i w opisie filmu. No niestety to nie jest jedyny pożar, który zdarzył się w ostatnim czasie, ponieważ zdarzył się też pożar na moim podwórku, czyli w Siemianowicach Śląskich. To jest właśnie ten pożar, gdzie dostałem alert RCB, żebym przypadkiem nie wychodził z domu, przynajmniej nie w tych godzinach, gdzie ten pożar jakby płonął otwartym ogniem, ale wieczorem już byłem na siłce, także luzik.
To tu nic.
Siemianowice Śląskie. Pożar składowiska chemikaliów. Gęsty dym nad miastem. Płonie składowisko odpadów niebezpiecznych w Siemianowicach Śląskich. Nad miastem unosi się chmura czarnego dymu. Z ogniem walczy obecnie ponad 160 strażaków oraz pluton chemiczny. Władze miasta apelują do mieszkańców, aby nie otwierali okien w mieszkaniach. Pojawił się również alert Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. I jak widzicie, tutaj nie było wielu mniej zaangażowanych strażaków niż w Warszawie. W Warszawie było chyba około 200, a tutaj 160, więc ten pożar wcale nie był dużo mniejszy. Natomiast z tego, co mi wiadomo, był dużo łatwiejszy do ugaszenia. O godzinie 9 wpłynęło zgłoszenie o pożarze składowiska przy ulicy Wyzwolenia w Siemianowicach Śląskich. To składowisko odpadów niebezpiecznych, w tym chemikaliów składowanych w pojemnikach oraz beczkach. Na chwilę obecną pożar nie jest zlokalizowany, płonie całe środowisko, przekazał kapitan Sebastian Karpiński, oficer prasowy komendanta miejskiego PSP w Siemianowicach Śląskich. 33 zastępy straży pożarnej oraz pluton chemiczny walczyły na miejscu. Składowisko ma 5000 m2. Na tę chwilę nie ma osób poszkodowanych, dodał kapitan Karpiński. No z tego co ja wiem, to akurat ta informacja nie jest do końca prawdziwa, bo jakieś tam osoby poszkodowane jednak były, w tym jeden strażak, ale jemu się tam nic jakiegoś poważnego nie stało. No, natomiast nie jest to właśnie prawdą, że tam nikt poszkodowany nie został, ale faktycznie nikt przynajmniej nie stracił życia, jakieś te obrażenia poważne nie były. Dalej nie wiadomo, czemu się tak stało, czy był to jakiś samozapłon, czy jakieś zaniedbanie pracownika tego składowiska. Podpalenie tam chyba raczej było wykluczane, tak mi się wydaje. No i tutaj ten wymiar ekonomiczny, jeżeli chodzi o takie pojedyncze tragedie ludzkie, jest kompletnie inny niż tego zdarzenia w Warszawie, prawda? Tutaj mamy kolejne dość smutne zdarzenie, akurat z województwa lubelskiego, jak możemy sobie przeczytać na kryminalkach. Bez powodu zaatakował dziesięciolatka w sklepie. Chwycił go za szyję i podduszając wyniósł ze sklepu. Chłopak stracił przytomność. Za uszkodzenie ciała i rozstrój zdrowia odpowie 30-letni mężczyzna z Chełma, który w sklepie zaatakował dziesięciolatka. Podczas robienia zakupów podszedł do chłopca, złapał za szyję i przeniósł do drzwi wejściowych. Dziesięciolatek stracił na chwilę przytomność. Sprawca po zatrzymaniu przez chełmskich policjantów nie chciał wyjaśnić powodów swojego zachowania. Za to przestępstwo grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. Wydaje mi się, że to było pod wpływem alkoholu. Jak ja słyszę taki nagłówek, że ktoś coś zrobił dziecku, nie jest teraz w stanie tam wyjaśnić, o co w ogóle chodziło i nie chce w ogóle wyjaśnić, to pewnie był nachlany i czymś go to dziecko zdenerwowało. Wiecie, ludzie są tacy podenerwowani bardzo często, jak są pod wpływem alkoholu, często też są agresywni, więc ja bym się tutaj raczej dopatrywał jakiegoś motywu związanego ze spożywaniem alkoholu. W tym samym dniu policjanci zatrzymali 30-latka. Dzisiaj usłyszał zarzuty. Zostanie doprowadzony do prokuratury z wnioskiem o zastosowanie dozoru policji z zakazem zbliżania i kontaktowania się z chłopcem. Za przestępstwo uszkodzenia ciała i rozstroju zdrowia grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. 2 lata tylko za to są? Coś mi się nie widzi. Sprawdzę to może potem w montażu. To jest dobre, słuchajcie.
Gość był tak niedopity, że jak sąsiad odmówił tego, żeby się z nim napić, to skopał mu samochód i uszkodził go na przestępstwo. <laughs> Skopał samochód i próbował go podpalić, bo właściciel Peugeota nie chciał się z nim napić. Włodawscy policjanci zatrzymali 46-latka za uszkodzenie zaparkowanego obok Peugeota. Wandal skopał auto i podpalił nadkole. Straty właściciel wycenił na ponad 5000 zł. Powodem agresji 46-latka był fakt, że właściciel Peugeota nie chciał się z nim napić w jego imieniny. Za uszkodzenie mienia grozi mu do 5 lat więzienia. Na miejscu policjanci zastali zniszczonego Peugeota. Okazało się, że wandal zniszczył pojazd poprzez uderzanie pięściami i nogami. Wgniótł i porysował karoserię samochodu. Dodatkowo podpalił jedno z nadkoli. Ogień gaśnicą ugasił wcześniej świadek zdarzenia. Straty pokrzywdzony 75-letni właściciel auta wycenił na ponad 5000 zł. No więc to jest przestępstwo jak cholera, bo przestępstwo w zniszczeniu mienia liczy się teraz od 800 zł. Jeszcze jak ja pracowałem w policji, to to było 500 zł. Teraz podnieśli kwotę, wiadomo, hehe, inflacja i tak dalej, ale bardzo żal mi tego pana, bo to starszy pan, ja zawsze mam jakąś taką empatię dla starszych ludzi, no i teraz przez jakiegoś idiotę, który się nachlał, będzie gość miał jakieś tam problemy. Też cholera wie, czy w ogóle ma AC, bo to jest jakiś Peugeot, nie najmłodszy, więc pewnie tego AC nie miał. Choć starzy ludzie akurat bywają, starsi ludzie, przepraszam, brzydko powiedziałem, bywają przezorni, więc nie byłbym tego taki pewien. Mam nadzieję, że pan miał ubezpieczenie, a ten chłop odpowie za swoje czyny. I tutaj krewki ośmiolatek postanowił pobawić się w gry komputerowe i teraz już w ogóle widzę, jakie będzie, Boże, bo te gry to młodzież psują i w ogóle co to będzie za parę lat. Ja to już słyszę odkąd ja byłem dzieckiem, że tak miało być, że ja wyrosłem takiego gnoja, a wyrosłem tylko na trochę takiego gnoja, więc to się do końca nie sprawdza. Wrocław. Ośmiolatek włamał się do sąsiadów. Zainspirował się filmami z internetu. Policjanci z Wrocławia interweniowali w sprawie ośmiolatka, który okazał się osiedlowym włamywaczem. Chłopiec zainspirował się filmami dostępnymi w sieci i postanowił przez balkon zakraść się do jednego z mieszkań. Na gorącym uczynku przyłapał go jednak jeden z sąsiadów, rodzice dziecka byli w szoku. No i co teraz może takiemu ośmiolatkowi grozić? No bo wiadomo, że ośmiolatek nie będzie odpowiadać jak dorosły, znaczy w ogóle nie poniesie odpowiedzialności, tak naprawdę takiej jak my ją rozumiemy w tej sytuacji. No więc najprawdopodobniej po prostu sąd rodzinny, pewnie jakaś sprawa o demoralizację w tym sądzie rodzinnym, na pewno się tym zajmie też zespół do spraw wykroczeń jakiejś miejscowej jednostki policji. Głównie tutaj to konsekwencje poniosą rodzice pewnie za jakiś brak nadzoru. Wiecie, ja to rozumiem, że dziecka nie można mieć 24 godziny na dobę pod opieką, znaczy pod opieką trzeba mieć, ale jakby pod nadzorem i nie można też dziecka trzymać jakoś cholera wie jak pod kloszem, po prostu na kogo wyrośnie dziecko, które będzie siedziało cały czas w domu, no ale jednak jakoś tą władzę rodzicielską trzeba sprawować, nawet jeżeli dziecko nie jest w naszej bezpośrednim takim władztwie. No tutaj niestety coś zawiodło i teraz rodzice będą mieli no przesrane pewnie. I teraz news z samego wstępu, czyli panowie, słuchajcie, wymyślili, generalnie nie chciałem się wracać do domu, nie? Bo byli nachlani. Więc wymyślili sobie bardzo taki ciekawy sposób i kreatywny, jak wrócić do domu za darmo, nie zamawiając Ubera, z imprezy. Wezwali policję, bo nie chciałem się wracać pieszo do domu. Leżeli na ziemi, udając ofiary wypadku drogowego. Dwaj mieszkańcy gminy Niedźwiada położyli się na jezdni, pozorując potrącenie. Upojeni alkoholem zgłosili wypadek, bo nie mieli siły dalej iść. Liczyli na to, że wezwany na miejsce patrol podwiezie ich do domu.
Za popełnione wykroczenia obaj mężczyźni odpowiedzą już wkrótce przed sądem. Grozi im wysoka grzywna. No i teraz panowie chcieli sobie wrócić do domu, a spędzili noc na izbie wytrzeźwień i pewnie jak policjanci ich odebrali, to musieli podpisać pouczenia osób, wobec których zostanie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu i wezwania, żeby się stali na komisariat, a może ich przesłuchali policjanci od razu bezpośrednio, jak ich odebrali z izby wytrzeźwień, bo na izbę trafili na pewno. Nie wierzę w to, żeby nie pojechali na izbę po takim incydencie. Ale wiecie, co mnie zastanawia? Co oni mieli w głowie? Znaczy pewnie niewiele, to na pewno, ale co mieli w głowie, myśląc, że policjanci, jak oni zgłoszą wypadek, policjanci przyjadą na miejsce, zobaczą dwie leżące osoby i podejdą, będą im tam, nie wiem, próbowali udzielić jakiejś pomocy, zobaczą, że są pijani i że co policjanci robią, jak jest wypadek, że podjeżdżają, ale że dwie osoby, jak się mordo czujesz? Git, git, dobra, a to podwieź cię do domu, no spoko, dobra, to chodź, jedziesz do domu, nie było sprawy, no.
Dobry plan.
Tak to wygląda? No nie, no przyjeżdża zespół ratownictwa medycznego albo i dwa zespoły ratownictwa medycznego, bo jest dwóch poszkodowanych, przyjeżdża straż pożarna, żeby zabezpieczyć miejsce zdarzenia, policjanci robią oględziny, jak nie ma sprawców na miejscu, a tutaj tak mogłoby się wydawać, że tych sprawców nie było, no bo jak oni wezwali sami z siebie tych policjantów, no to sprawców na miejscu nie było. No nie wiem, jak oni sobie to wyobrażali, że tak policjanci działają, że przyjeżdżają i odwożą ofiary wypadków do domu. Bardzo bym chciał, żeby policjanci mieli takie zdolności leczenia ludzi na miejscu albo zaopatrywania ludzi na miejscu na tyle, żeby ich sami wozić, ale no niestety nie doszliśmy jeszcze do tej technologii. Tutaj na szczęście już nie z lubelskiego, ale ze świętokrzyskiego z kolei. W każdym razie następny, no kasztan, no nie mogę tego inaczej nazwać, kasztan. Gościu też wpadł na to, żeby sobie za darmo wrócić do domu i też niestety uwikłany w to był patrol policji, tylko wyglądało to <laughs> troszeczkę inaczej. Poszukiwany wpadł, bo złapał na stopa nieoznakowany radiowóz. Policjanci go rozpoznali. W dość nieoczekiwany sposób w ręce chęcińskich policjantów wpadł poszukiwany 63-latek. Do zatrzymania doszło na przystanku autobusowym przy ulicy Kieleckiej w Chęcinach, gdzie ów mężczyzna zatrzymał przejeżdżające auto i zwrócił się do kierujących prośbą o podwózkę. Jego propozycja spotkała się z przychylnością i nie byłoby w tym nic zaskakującego, gdyby nie fakt, że auto, które mężczyzna zatrzymał, to nieoznakowany radiowóz, którym przemieszczali się policjanci. Funkcjonariusze rozpoznali mężczyznę, który był poszukiwany do odbycia kary 34 dni pozbawienia wolności w zamian za niezapłacone grzywny. Finalnie jego podróż autostopem zakończyła się w policyjnej celi, skąd trafił do zakładu karnego, aby odsiedzieć niezapłacone grzywny. Coś takiego mi się nigdy nie zdarzyło. Natomiast i nagrywałem o tym shortsa i TikToka, zdarzyło mi się wielokrotnie, że jadąc nocą radiowozem, ludzie bardzo często mylą radiowóz z taksówką. Bo wiecie, jedzie coś, jest druga czy trzecia w nocy, wracasz z imprezy, masz trochę wlane i coś tam ci się na horyzoncie tak majaczy, jedzie jakieś auto, coś mu się tam świeci na dachu, pewnie cierp, jedzie pewnie cierp, zatrzymam se cierpusa, żeby mnie podwiózł do domu. No i jedzie, jedzie, macha i ty wtedy, <laughs> ja zawsze tak robiłem dla beki, zjeżdżałem na zatoczkę autobusową, a tutaj ktoś, o Boże kochany, nie, nie, przepraszam, przepraszam. Ale zawsze tam chwila gadki, chwila śmichów, chichów i jechaliśmy dalej, nie? Także nie zdarzyło mi się podwozić poszukiwanego, chyba że nie wiedziałem.
Ale zdarzało mi się parę razy tak zatrzymać, jak ktoś do mnie machał. Nie wiecie ostatecznie, czy ktoś nie potrzebuje pomocy na przykład, nie? Tutaj króciutko mamy nowego szefa MSWiA. Pan Kierwiński już szefem MSWiA nie jest, czyli pan Kierwiński, który bardzo niewyraźnie mówił w Dniu Strażaka. Ja już się wypowiadałem na ten temat, możecie wrócić do mojego przeglądu tygodnia sprzed tygodnia, tam się wypowiadam, co na ten temat sądzę. Natomiast teraz Tomasz Siemoniak został szefem MSWiA, pan, który był wcześniej koordynatorem służb specjalnych. Zobaczymy, jak sobie poradzi na tym stanowisku. Resort Spraw Wewnętrznych będzie miał nowego szefa. Zgodnie z przewidywaniami na czele MSWiA stanie Tomasz Siemoniak, pełniący dziś funkcję ministra koordynatora służb specjalnych. Na stanowisku zastąpi Marcina Kierwińskiego, który żegna się z gmachem przy ulicy Batorego w Warszawie z powodu startu w wyborach do Europarlamentu. No, panu ministrowi życzymy wszystkiego dobrego, szczególnie żeby się lepiej trzymał na obchodach Dni Strażaka, albo żeby miał lepsze nagłośnienie. No do tej pory nie wiemy za bardzo, co tam zawiodło, czy głowa, czy nagłośnienie, ale mimo wszystko życzymy wszystkiego dobrego. Mieliśmy pewne dość niebezpieczne z perspektywy całości bezpieczeństwa państwa zdarzenie w Katowicach, kiedy był tutaj Donald Tusk, ostatnio premier był u nas w Katowicach, tam na jakimś posiedzeniu w gmachu Sejmu Śląskiego, ponieważ ABW razem z SOP-em, czyli ze Służbą Ochrony Państwa, byłym BOR-em, znaleźli urządzenia podsłuchowe, tam gdzie mieli się spotkać politycy na posiedzeniu rządu. Służby wykryły urządzenia do podsłuchu tuż przed posiedzeniem rządu. Służba Ochrony Państwa we współpracy z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego wykryła i zdemontowała urządzenia mogące służyć do podsłuchu w sali, gdzie dziś w Katowicach ma odbyć się posiedzenie Rady Ministrów. Poinformował w mediach społecznościowych Jacek Dobrzyński, rzecznik prasowy ministra koordynatora służb specjalnych, czyli Siemoniaka. No tam mieli dyskutować ten cały bon energetyczny, nie wiadomo, kto to tam mógł podłożyć, albo wiadomo, a służby jeszcze tego nie powiedziały. Wiecie, takie informacje są najczęściej wrażliwe i najczęściej te informacje bardzo szybko są objęte klauzulą tajności. Wątpię, żeby to była klauzula poufna albo zastrzeżona, najczęściej to są rzeczy tajne, kiedy już w grę wchodzi ABW i bezpieczeństwo państwa takie ogólne, no to te klauzule są szybko nadawane i opinia publiczna raczej się o tym prędko nie dowie, może kiedyś to odtajnią, ale zobaczymy. No chyba, żeby to jakoś, nie wiem, miało pomóc w ustaleniu sprawców, ale szczerze mówiąc wątpię w to, tym bardziej, że mamy wojnę za granicą i takie rzeczy są bardzo, bardzo newralgiczne i bardzo delikatnie, mam nadzieję, traktowane przez służby. Słuchajcie, mieliśmy rekordowy, absolutnie rekordową realizację przeprowadzoną przez CBŚP i przez KAS 1800 kg kokainy w Polsce, który został przejęty właśnie przez funkcjonariuszy CBŚP i Krajowej Administracji Skarbowej, też o tym nagrywałem shortsa. Wspólne działania Centralnego Biura Śledczego Policji, Prokuratury Regionalnej w Gdańsku oraz Krajowej Administracji Skarbowej doprowadziły do rozbicia międzynarodowej zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się przemytem narkotyków. W sprawie zabezpieczono około 1800 kg kokainy. Po odbiór towaru przyjechało z Niemiec do Polski 5 mężczyzn, 4 obywateli Kolumbii oraz obywatel Iranu przebywający w Niemczech. Od tego momentu policjanci CBŚP i funkcjonariusze KAS nie spuszczali z nich oka. Mężczyźni zamieszkali w wynajętej posesji na terenie województwa wielkopolskiego.
W dalszym ciągu prowadzono śledztwa, funkcjonariusze CBŚP i KAS przeprowadzili realizację, w wyniku której zatrzymano 7 mężczyzn. Panujące na miejscu stężenie chemikaliów stwarzało zagrożenie dla zdrowia ludzkiego, dlatego do akcji wkroczyli funkcjonariusze Straży Pożarnej. Dopiero po kilku godzinach, kiedy obiekt oczyszczono z toksyn, do dokładnego sprawdzenia pomieszczeń wkroczyli policjanci. Wówczas okazało się, że znajduje się tam fabryka kokainy. Śledczy zabezpieczyli około 10 kg gotowej kokainy o czystości 83%, która miała trafić do Niemiec. Przyjęto także około 600 litrów zawiesiny zawierającej kokainę, z której można wytworzyć kolejne 16 kg narkotyku, jak również kilkaset litrów różnego rodzaju chemikaliów, aparaturę laboratoryjną, a nawet specjalistyczną prasę hydrauliczną z formą zawierającą logo kartelu kolumbijskiego. Ogarniacie w ogóle rozmach tych ludzi? Bardzo dobrze, bo wiecie, jakie mam podejście generalnie do polityki antynarkotykowej czy narkotykowej w naszym kraju. I to, że mi się ideologicznie do końca nie spina karanie ludzi za spożywanie różnych środków, to uważam, że odcinanie akurat zorganizowanych grup przestępczych od możliwości zarabiania w taki sposób jest rzeczą jak najbardziej spoko i tutaj potrzeba zmian systemowych, a policjantom należy w takiej sytuacji jak najbardziej pogratulować. No i teraz ostatni news, najbardziej makabryczny z tych całych newsów i news, który wymieniałem w samej mojej czołóweczce, czyli szczątki dzieci znalezione w pogorzelisku. Najprawdopodobniej w tle mamy przestępstwo, najprawdopodobniej zostały one po prostu pozbawione życia wcześniej, najprawdopodobniej przez swoją rodzinę niestety. Makabra w Woli Szczucińskiej. W pogorzelisku znaleziono szczątki dzieci. Makabryczne odkrycie w Woli Szczucińskiej niedaleko Dąbrowy Tarnowskiej, województwo małopolskie. Za jednym z domów w pogorzelisku znaleziono ludzkie szczątki. Jak przekazała nam policja, najpewniej należały do dwóch dziewczynek, trzylatki i pięciolatki. Szczegóły tej tragedii przerażają. Za domem, w którym mieszkała 40-latka i jej córeczki, natknięto się na pogorzelisko, a w nim szczątki ludzkie. Najpewniej należą do dwóch dziewczynek. Nawet doświadczonym funkcjonariuszom łamie się głos, gdy mówią o makabrycznym odkryciu. Dzisiaj rano na teren jednej z prywatnych posesji w miejscowości koło Dąbrowy Tarnowskiej weszli policjanci i ujawnili za budynkiem w pogorzelisku ludzkie szczątki. Najprawdopodobniej są to szczątki dwóch dziewczynek w wieku 3 i 5 lat, mieszkanek tej posesji. Wszystko wskazuje na to, że do ich śmierci przyczyniła się mieszkająca z nimi 40-letnia matka. Przekazała fakt aspirant sztabowa Ewelina Fiszbein z Komendy Powiatowej Policji w Dąbrowie Tarnowskiej. Jak dodała oficer, na miejscu od godzin porannych pracuje grupa dochodzeniowo-śledcza pod nadzorem prokuratora rejonowego w Dąbrowie Tarnowskiej. Zabezpieczane są ślady. Na razie nie są znane dokładne przyczyny śmierci dzieci. Co stanie się z matką dziewczynek, o jej dalszym losie zadecyduje prokurator. Najpewniej zostanie zatrzymana na 48 godzin. No ja myślę, że to, że została zatrzymana na 48 godzin, to jest raczej pewnik. Ja tutaj bardziej bym się zastanawiał, czy nie zostanie wobec niej Znaczy, może inaczej, ja jestem pewien, że zostanie wobec niej zastosowany areszt tymczasowy, bo nie wierzę, za mniejsze przestępstwa, za mniej poważne przestępstwa się stosuje areszt tymczasowy, a co dopiero za coś takiego, kiedy ktoś mógł się przyczynić do śmierci swoich dzieci, 3 i 5-latki, więc tutaj to dla mnie w ogóle nie ma gadki. Pytanie, o jakim przestępstwie mówimy? Czy jest to przestępstwo nieumyślne na przykład i próba jakiegoś tuszowania potem tego, żeby to nie wyszło, czy jest to faktycznie pozbawienie kogoś celowo życia? Bo jeżeli tak, No to tutaj ta w ogóle dolna granica karalności została podniesiona, bo teraz nie grozi od 8, tylko od 10 lat, chyba do 30 lat i bo teraz maks to nie jest 25 lat, tylko 30 lat, albo kara eliminacyjna, czyli kara dożywotniego pozbawienia wolności. No ja pani życzę sprawiedliwości standardowo. Wszystkim zawsze życzę sprawiedliwości. Mam nadzieję, że to wszystko się wyjaśni i mam nadzieję, że no, życia dzieciom to już nie wróci, ale da jakiekolwiek poczucie sprawiedliwości w tym świecie. Ja zapraszam na mojego TikToka, Instagrama, zapraszam na mój kanał Szoterski, na moje streamy na Twitchu. Trzymajcie się i hejo.